Witajcie, drodzy widzowie. W polskiej polityce czasami wystarczy jedno potknięcie, by cały domek z kart zaczął się chwiać. A w przypadku Donalda Tuska i jego rządu widzimy właśnie taki scenariusz rozgrywający się na naszych oczach. Po zaskakującym zwycięstwie Karola Nawrockiego w wyborach prezydenckich zaczęło się nerwowe rozchodzenie partii tworzących koalicję piętnastego października. Początkowo rozpadła się Trzecia Droga, jednak teraz wielu polityków koalicji już zwalcza się nawzajem. Jakby był to spór rządu z opozycją, a nie formacji sojuszniczych, które powinny budować coś wspólnie. A PiS i Konfederacja już zacierają ręce i po cichu zastanawiają się, jak wiele miejsc w Sejmie zgarną po kolejnych wyborach. Dlatego pojawia się coraz więcej głosów na temat tego, czy ten rząd w ogóle jest zdolny dociągnąć do końca kadencji. Problem w tym, że już mało kto wierzy, że większość polityków jest w koalicji po coś więcej niż stołki dla swoich. Przyjrzyjmy się więc możliwym scenariuszom tego, co się może wydarzyć w najbliższym czasie. Dla Donalda Tuska, który de facto umożliwił utworzenie tej koalicji, może być niepokojące to, jak ochoczo politycy z małych partii tworzących koalicję zaczynają mówić o zmianie premiera. Ale takie głosy padają też ze strony komentatorów nieprzychylnych PiS. Na przykład profesor Antoni Dudek, który do niedawna robił wiele, by powstrzymać wybór Karola Nawrockiego na prezydenta. Teraz często mówi, że Donald Tusk jest politykiem zużytym i powinien nieco usunąć się w cień, jeśli chce naprawdę pomóc swojej formacji. Jednak jeszcze mocniejszy sygnał przeciw premierowi płynie od polityków Polskiego Stronnictwa Ludowego. Na przykład Marek Sawicki twierdzi, że po klęsce Trzaskowskiego w prezydenckim boju premier powinien się zmienić. To jasny alarm. Koalicjant jednak raczej nie opuści Tuska, ponieważ straciłby zbyt wiele, ale już otwarcie mówi, że Donald Tusk powinien zrobić miejsce komuś innemu, a to raczej nie buduje morale wewnątrz koalicji. Z drugiej strony pojawiają się jednak coraz wyraźniejsze sygnały, że partia Władysława Kosiniaka-Kamysza coś kombinuje. W takiej sytuacji założenie, że P S L nie wyjdzie z koalicji, może być błędne. Prawo i Sprawiedliwość od dawna dokładnie obserwuje każdy ruch swoich przeciwników politycznych. W kampanii prezydenckiej PiS starał się postawić nieco na antysystemowy wizerunek, a Nawrocki był w stanie przyciągnąć znacznie więcej młodszych wyborców, skrajnie niezadowolonych z zastoju i braku reform. Media publiczne zaczynają nagłaśniać wewnętrzne tarcia w koalicji. Nawet T V P Info nie omieszka się z nich pośmiać i pokazać, że cyrk koalicji trwa. Jednak uczciwie trzeba przyznać, że uderza raczej w mniejszych koalicjantów. PiS lansuje narrację, że u Tuska jest tylko brak działania, chaos i kłótnie koalicji. To im służy, bo wzmacnia przekaz, że tylko oni mogą rządzić stabilnie.
Jest to o tyle niepokojące, że na obecną sytuację nakłada się kilka równoległych procesów. Musimy też zwrócić szczególną uwagę na to, że od Platformy Obywatelskiej odpływają młodzi wyborcy. Według Rzeczpospolitej entuzjazm tej grupy wyborców do P O gwałtownie słabnie. Połowa tej grupy chyba woli dziś Konfederację. Co oznacza, że partia Donalda Tuska przestaje być postrzegana jako wiarygodna alternatywa, a młodzi szukają czegoś bardziej nowego i radykalnego, czyli Konfederacji. Reprezentujący trochę takie poglądy Nawrocki zagarnął część młodszego elektoratu dla PiSu. Jednak w kuluarach pojawiają się głosy, że Jarosław Kaczyński obecnie obawia się tego zjawiska co do własnej partii. Gdyby większość młodych ludzi odeszła od PiS do Konfederacji Sławomira Mentzena, to w kolejnym Sejmie byłoby mu zdecydowanie trudniej rozdawać karty. Pomysłem Platformy na przyciąganie młodzieży do siebie było wydarzenie Kampus Polska Przyszłości, którego twarzą był Rafał Trzaskowski oraz politycy z jego frakcji, tacy jak Barbara Nowacka, Sławomir Nitras czy Adam Szłapka. Jednak jak pokazały wybory, był to projekt nie do końca skuteczny. Po przegranej w ogóle zrezygnowano z kolejnej edycji wydarzenia, które zwykle odbywało się w sierpniu. W mediach pojawiają się plotki, że Platforma miała zrezygnować z promocji Rafała Trzaskowskiego na taką skalę i właśnie dlatego wygasiła tą inicjatywę. Zamiast tego wydarzenie dla młodych ludzi ma oferować teraz Radosław Sikorski. Alternatywa Kampusu Polska ma nosić nazwę Zryw, a stać za nim ma syn ministra spraw zagranicznych Aleksander oraz szefowa jego gabinetu politycznego. Być może tak Platforma chce wypromować kolejnego kandydata na prezydenta? Jednak wracając do obecnej sytuacji w Sejmie, Donald Tusk po przegranej zareagował energicznie. Wymusił w Sejmie głosowanie nad wotum zaufania, które dało mu chwilową stabilizację. To jego sposób na zażegnanie kryzysu i sygnał, że koalicja z nim stoi, choć ma swoje trudności. Jednak wciąż pojawiają się głosy także z wnętrza Platformy, że klęska Trzaskowskiego była wynikiem błędów Tuska, przesilenie w komunikacji i brak realizacji obietnic, szczególnie w sferze liberalizacji sądów i praw kobiet. Choć tu to nawet nie ma jedności w samej koalicji. Nawrocki przez to wygrał mimo fali niepokojących informacji z mediów, też dlatego, że ludzie nie zagłosowali za nim, lecz przeciwko brakowi sprawczości rządu koalicyjnego. I takiego głosowania przeciwko ich brakowi sprawczości chyba zaczęli panicznie bać się koalicjanci. Ostatnio Donald Tusk w swoich mediach społecznościowych zamieścił jasno brzmiący wpis. Jak widzicie, utrzymanie koalicji jest trudne, ale możliwe, podobnie jak przebudowa rządu i uzgodnienie strategii, która pozwoli przejść do ofensywy po przegranej w wyborach prezydenckich. Wymaga oczywiście odwagi i lojalności. Mimo znanych wam trudności, zrealizuje to zadanie. To raczej jasny znak, że sam czuje, jak napięta jest atmosfera. Ale to nie buduje zaufania. To raczej potwierdzenie, mamy kryzys, trwa test lojalności.
PiS wykorzystuje sytuację strategicznie i wszystko wskazuje na to, że Nawrocki już jako prezydent może blokować reformy Tuska, co już czasami sugeruje. A to nie za dobrze rokuje dla rządu. W tym kontekście wiele się mówi o tym, że ktoś z koalicji może spróbować zostać łącznikiem z Karolem Nawrockim, który będzie próbował z nim negocjować. Na takiego kogoś typuje się Władysława Kosiniaka-Kamysza, który jako jeden z nielicznych miał mieć dobre stosunki z Andrzejem Dudą. Być może uda mu się to kontynuować. Jednak Kosiniak-Kamysz i P S L obecnie zaczynają grać coraz bardziej na siebie. Nie na Donalda Tuska, nie na rząd, a tym bardziej nie na koalicję. Choć Władysław Kosiniak-Kamysz był przez ostatni rok cichym stabilizatorem sceny politycznej. Ani nie krzyczał jak lewica, ani nie kozaczył jak Hołownia, ani nie podbijał emocji jak Donald Tusk. To on wnosił spokój, ale dziś właśnie ten spokój zaczyna przekształcać się w zimną kalkulację. Po porażce Rafała Trzaskowskiego w wyborach prezydenckich P S L znalazł się w bardzo trudnej sytuacji. W momencie, gdy rozpadła się trzecia droga, Polskie Stronnictwo Ludowe musi znaleźć sposób, by utrzymać się w Sejmie. A może nie być łatwo, gdyż P S L ma dość duży elektorat negatywny, przez to jak ludzie z nimi powiązani obsiedli instytucje państwowe. Dlatego, choć z pozoru szokujące, przecieki, jakie pojawiają się w mediach, wydają się prawdopodobne. Kosiniak miał podobno zakulisowo sondować możliwość sojuszu z Konfederacją. Brzmi niedorzecznie? A jednak nie dla tych, którzy śledzą rozmowy P S L-owskich działaczy z konfederatami. Nie zapomnijmy, że niedawno wybuchła burza po tym, jak Kosiniak-Kamysz pojawił się jako jeden z uczestników piwa z Mentzenem. Co prawda początkowo na liście znaleźli się też politycy Platformy Obywatelskiej, jednak szybko z niej zniknęli, gdy zaczęli stawiać warunki liderowi Konfederacji. Jednak minister obrony się nie wycofał. Co więcej, to właśnie P S L-owi najbliżej do elektoratu Konfederacji, jeśli chodzi o wieś, małe miasta, przedsiębiorców i konserwatywnych wyborców. Mentzen wygrywa jednak wśród tych grup dzięki swojej antysystemowości i skuteczności w mediach społecznościowych. Kosiniak próbuje odzyskać ten teren offline, ale może uznał, że sam nie da rady? Nie jest tajemnicą, że część struktury P S L nie akceptuje liberalnego skrętu Donalda Tuska, szczególnie w tematach światopoglądowych. Dla P S L ta kadencja to być albo nie być. Partia balansuje na granicy progu wyborczego i choć ma ministerstwa, w większości nie są to wiodące resorty. Ma wpływ, ale nie decyzyjność. Jeśli więc miałaby odejść od Tuska, to chyba korzystniej byłoby im to zrobić teraz, zanim kolejne kontrowersje im zaszkodzą.
Donald Tusk jest przez to w trudnej sytuacji. Wie, że P S L może mu zaszkodzić, ale rozumie też, że publiczne wyrzucenie Kosiniaka-Kamysza z koalicji oznacza koniec narracji o zjednoczonej stronie demokratycznej. Nie może się więc odciąć. Ale jeśli P S L sam wyjdzie, Tusk może zrzucić na nich winę za rozpad koalicji. Jednak rząd mniejszościowy w skłóconej koalicji raczej nie ma przyszłości. A co na to Konfederacja? Sławomir Mentzen ostatnio zaskakująco łagodnie wypowiada się o P S L. W wywiadach często powtarza, że jest gotowy na każdą koalicję, jeśli da to jego partii szansę na wprowadzenie realnych zmian. Konfederacja doskonale wie, że sama nie ma szans na większość, ale z P S L może mieć. A P S L potrzebuje nowego koalicjanta, dzięki któremu wejdzie do Sejmu i utrzyma się w polityce. Istnieje szansa, że taki sojusz w jakimś scenariuszu byłby opłacalny dla obu partii. Szczególnie jeśli Polskie Stronnictwo nieco się odbuduje sondażowo. A wtedy możliwy jest scenariusz, że wyjdzie z koalicji piętnastego października i doprowadzi do wcześniejszych wyborów. W tym momencie, gdy wszystkie oczy zwrócone są raczej na Szymona Hołownię i Polskę dwa tysiące pięćdziesiąt, daje im najlepszą okazję, by spróbować ugrać jak najwięcej dla siebie. A polska polityka już nie takie rzeczy widziała. Dajcie znać, co wy o tym myślicie. Dziękujemy za wysłuchanie tego materiału do końca. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć!